To jeden z najpopularniejszych projektorów na AliExpress, dokładnie model H Y trzysta dwadzieścia, ulepszona wersja kultowego H Y trzysta. Akurat mogliście go oglądać w wersji Pro już na kanale. Czy warto jest dopłacać do tego modelu, czy w ogóle jest sens się nim interesować? Przygotujcie popcorn i zostańcie ze mną, bo ten mały sprzęt może zmienić wasze wieczory filmowe. Na początek unboxing. Projektor przychodzi w minimalistycznym kartonie, zabezpieczonym pianką, no standard, ale działa. W środku znajdziecie sam projektor, kabel zasilający, no i pilot. Żadnych zbędnych dodatków. Brakuje tu też baterii w zestawie. W sumie mocno się nie zaskoczyłem. No i ogólnie też tak jak poprzednik, jak na swoją cenę jest porządnie wykonany i wygląda solidnie. A wbudowana podstawa pozwala tu ustawić go pod dowolnym kątem, na biurku, na półce, a nawet na podłodze. Tylko niestety względem wersji H Y trzysta Pro tutaj brakuje gwintu statywowego, więc nie jest tak łatwo z umieszczeniem go na statywie. Teraz czas na uruchomienie. Podłączamy do prądu, łączymy z Wi-Fi, logujemy się na nasze konto Google. W mniej niż pięć minut mamy w pełni funkcjonalny projektor. Plusem jest tu wbudowany system Android. Co prawda nie jest to Android T V, tylko zmodyfikowany Android ze specjalną nakładką, ale jak na tę cenę działa zaskakująco sprawnie. Na pokładzie mamy YouTube, Netflix, a także możliwość instalowania aplikacji jak Amazon Prime, H B O Max czy Disney plus. Możemy nawet przeglądać internet, choć nie polecam tego do poważniejszych zadań. Lepiej skupić się na filmach. Już po pierwszym uruchomieniu widzimy, że H Y trzysta dwadzieścia robi krok do przodu względem modelu H Y trzysta. Jego natywna rozdzielczość to już tysiąc osiemdziesiąt p zamiast siedemset dwadzieścia p. A jasność według producenta wynosi trzysta dziewięćdziesiąt A N S I lumenów. To spory upgrade, chociaż i tak mimo wszystko jest to sprzęt do oglądania w zaciemnionych pomieszczeniach. Przy świetle dziennym będziecie potrzebować grubych zasłon, ale jest to norma w tej półce cenowej. Standardowa wersja H Y trzysta, ta najpopularniejsza, miała deklarowane dwieście pięćdziesiąt A N S I lumenów, więc tu jest jaśniej. Obraz? Przyznam szczerze, jak na tę cenę jest lepiej niż się spodziewałem. Kolory są żywsze już od startu w porównaniu do tego tańszego brata. Możecie zobaczyć, jak na przykład wygląda wielkość z tego projektora na tle mojego telewizora siedemdziesiąt pięć cali, który i tak nie jest mały. Mam go ustawionego około trzy metry od kanapy i tak samo ustawiłem ten projektor. No i on z takiej odległości rzuca obraz o wymiarach około dwieście dziewięćdziesiąt na sto sześćdziesiąt centymetrów, co daje około sto trzydzieści cali. Producent deklaruje, że daje on radę do stu pięćdziesięciu cali, ale tak realnie raczej te sto trzydzieści to jest maks.
Najkorzystniej obraz i tak wygląda na stu calach przy tej rozdzielczości. Ostrość regulujemy manualnym pokrętłem na górze urządzenia. Niestety, jak to bywa w tanich projektorach, obraz nie jest idealnie ostry na całej powierzchni. Centrum wygląda dobrze, ale krawędzie mogą być lekko rozmyte. Dla większości filmów to nie problem, ale jeśli oglądacie napisy, mogą być minimalnie rozmazane na brzegach ekranu. I tak samo sytuacja wygląda w tym urządzeniu, jak i w tej tańszej wersji. W ustawieniach mamy korekcję trapezową. Możemy wybrać, aby ustawiała się ona automatycznie, jednak nie zawsze to daje radę, ale jest też opcja ręcznego ustawienia. Możemy wtedy dostosować tak, aby obraz był prosto na ścianie, bez konieczności ustawiania projektora idealnie na wprost. H Y trzysta dwadzieścia ma wbudowane głośniki o mocy pięć watów. Czy grają dobrze? Powiedzmy, że spełnią swoją funkcję. Jakość dźwięku przypomina budżetowe laptopy, ale zrozumiecie dialogi i większość ścieżek dźwiękowych. Szum wentylatora jest obecny, ale nie na tyle, by psuł seans. W porównaniu z tańszą wersją wentylator jest trochę ciszej, a głośniki może delikatnie lepsze, ale raczej jest to ten sam poziom. Pixel osiem a może nie jest najładniejszym smartfonem, ale bez wątpienia aktualnie jest jednym z takich najopłacalniejszych. Dla wymagających wystarczy podpiąć zewnętrzny głośnik przez wejście A U X lub podłączyć go na Bluetooth. Pod względem wydajności H Y trzysta dwadzieścia wypada nieźle. W sumie mamy tu ten sam procesor co w H Y trzysta. Wbudowany Android z nakładką jest prosty do obsługi pilotem, który mamy w zestawie. Mamy tu sklep z aplikacjami od producenta, ale jest też normalnie sklep Play. Tak jak wspomniałem wcześniej, działają normalnie portale streamingowe. Polecam też na przykład W P Pilot albo Megogo, jak chcecie oglądać kanały telewizyjne, bo tam jest kilka kanałów darmowych, takich normalnie w naziemnej telewizji. Projektor jest wyposażony w port U S B, do którego możemy podłączyć dysk czy pendrive z filmami. Jest H D M I, żeby podłączyć na przykład laptop. Jest wspomniany właśnie port A U X do podłączenia głośnika. A czy da się tu podłączyć konsolę? Proszę bardzo, P S pięć czy Xbox działają, choć raczej polecam spokojniejsze gry. W dynamicznych tytułach, jak strzelanki, niski czas reakcji może być przeszkodą.
Czy ten Magcubic H Y trzysta dwadzieścia to rewolucja w budżetowych projektorach? Zależy, jak na to spojrzeć. Jasność, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p i responsywność interfejsu to jego mocne strony. Ma swoje wady jak każdy sprzęt w tej cenie, ale wrażenie, że za mniej niż trzysta złotych możecie mieć ponad sto cali, pozostaje niezaprzeczalne. Czy warto dołożyć względem H Y trzysta? No to już musicie zdecydować sami. Jest od niego lepszy, ale też droższy około sto złotych. Zależy, czy będziecie z niego korzystać często, czy tylko od święta. Moim zdaniem to i tak nadal nie jest duży koszt. Jest to budżetowy sprzęt, ale naprawdę daje radę i sprawdzi się w pokoju dzieci do oglądania bajek przed snem, czy też do salonu lub sypialni na wieczorny seans. Jak chcecie zastąpić nim całkowicie telewizor, to raczej polecałbym sięgnąć po coś mocniejszego, ale też droższego. Podlinkuję w opisie model L zero osiemnaście. Co prawda również oferuje rozdzielczość Full H D, ale ma automatyczną ostrość i jeszcze wyższą jasność. Jeśli macie już ten H Y trzysta dwadzieścia, koniecznie podzielcie się wrażeniami w komentarzach. A jeśli dopiero rozważacie zakup, sprawdźcie aktualną cenę w linku w opisie, bo co chwilę na AliExpress są jakieś promocje i może uda Wam się właśnie go ustrzelić w dobrej cenie. Mimo że sporo zachwalam ten sprzęt, to materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany przez producenta. Dostałem go do testów od AliExpress, dlatego też link do nich umieszczam w opisie. Tymczasem zapraszam Was do pozostałych wideo na kanale, no i dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.